Buongiorno Maria.
Buongiorno. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście skąd? Z Sardynii. E, mała zmiana planów. E, mieliśmy jechać dzisiaj kamperem na La Maddalenę. No niestety nasz kamper jest troszkę za duży <laughs> i e, niestety nie, pole- nie pojedziemy promem.
To tam.
Natomiast stwierdziliśmy, że zostajemy na tym kempingu, co jesteśmy. Kamper stoi, a my sobie sami e, zrobimy w czwórkę wycieczkę na La Maddalenę. Właśnie czekamy na prom. E, bilety, tak, bilet, koszt biletów za naszą e, czwórkę, e, plus oczywiście opłata klimatyczna dwa i pół euro od osoby, to czterdzieści trzy czterdzieści.
Tam płynie po nas. No coś nie chce od...
No to czekamy, aż przypłynie. Są dwie, e, dwie linie promowe, Maddalena Lines, którą widzicie tutaj, i jeszcze, pokaż Marcin,
Myśmy na nią kupić bilet, bo jakieś opóźnienie mają.
Ale nie było już miejsc.
i jeszcze druga, drugie linie Delcomar, chyba tak się to czyta.
Si. Pływamy do portów La Maddalena. Bez naszego kampera.
Nasz pierwszy przystanek, kawiarnia z lodami. Jędruś niezadowolony, bo czekoladowe się lody jeszcze nie, nie zrobiły. Szymuś kończy truskawkowe, Marcin ma orzechowe, ale zobaczycie, jakie to są lody. Tak się fajnie kręcą. No, powoli już się czekoladowe, widzę, klarują. Naprawdę bardzo, bardzo dobre lody. Próbowałam. Także jak będziecie na La Maddalenie, polecamy to miejsce. Aktualnie znajdujemy się na głównym placu, placu Garibaldiego. Tu możecie sobie usiąść między palmami i zrobić z nim zdjęcie.
Stefano już pływa po nas. Tylko zajęli mu miejsce parkingowe. Co zrobimy? Barbara, co zrobimy?
A jakbyśmy się tak za tą wycieczką podążyli na tą łódkę, to myślisz, że byśmy się kręcili? Bo tam bilety sprawdzają.
Myślę, że tak.
Tylko nie wiadomo, gdzie byśmy popłynęli.
A myślę, że do Palau. No, nasz już pływa. Ale patrz, jakie fale się zrobiły.
Strasznie, tak strasznie wietrznie.
Mhm.
My już właśnie wróciliśmy z naszej e, krótkiej wycieczki na wyspę La Maddalena. Byliśmy w mieście o tej samej nazwie. Miasteczko jest turystyczne, nastawione głównie na turystów.
Mhm.
Jest dużo hoteli, restauracji, barów, sklepów z pamiątkami. My też sobie coś e, oryginalnego kupiliśmy. Już Wam e, pokażę. To Marcin to wyczaił.
To, to od prezentów.
Zawsze od prezentów. Tu taki ładny pamiątkowy magnes dla dziadków. A tutaj takie cudo.
Piesek.
Taki piesek, tak. Jędruś chciał pieska. No to mu kupiliśmy. Piesunia. Proszę.
Bo odwrotnie.
A, tak. To jest taki nóż do ciasta, do pizzy, do podawania.
Nóż do ciasta, nóż do pizzy.
Także bardzo nam się to cudo spodobało.
A wygląda, wygląda w formie takiego pieska.
Pieska. Jamiczka.
Jamniczka, tak.
No i co się okazało, że w sumie mogliśmy naszym kamperem tam pojechać.
No, wycieczka na La Maddalenę była tak naprawdę bardzo krótka.
Bardzo, bardzo krótka, ze względu na ogromny upał.
No, niestety o trzynastej trzydzieści musieliśmy już uciekać, bo nie dało się wysiedzieć. A bez samochodu, gdybyśmy mieli skuter, znaczy gdybyśmy zabrali skuter, to byśmy sobie pojeździli. Myślę, że to była najlepsza opcja zwiedzania skuterem, bo takim dużym kamperem, czy nawet mniejszym, też pewnie tam jest mała wyspa, ciężko się zatrzymać gdziekolwiek, więc e, wąskie uliczki.
Wąskie uliczki.
Tam są wypożyczalnie skuterów, mnóstwo wypożyczalni skuterów, więc jeżeli macie prawo jazdy, możecie sobie tam wypożyczyć mały, duży motocykl i taka opcja myślę, że najlepsza jest, albo mały jakiś samochodzik, nie wiem, Fiat pięćset.
No, głównie tam były Fiaty wypożyczalnie.
Tak, malutkie autka. I tak myślę, że było najlepiej zwiedzić, gdybyśmy w sumie wiedzieli, że, że nastawili się na, na takie zwiedzanie, to byśmy pewnie samochód wypożyczyli, ale upał był taki, że nikomu się z nas nie chciało.
<laughs> Naprawdę było mega gorąco, ale wyspa, e, wyspa, no nie byliśmy na całej wyspie, także nie możemy powiedzieć, tylko w stolicy.
Byliśmy tylko w stolicy.
A jest piękna, jest naprawdę e, warta tego, żeby tam pojechać. No żałuję tylko, że nie zobaczyliśmy Caprery, ale to na następny e, raz.
Myślę, że tam... A mamy, że tak powiem, powód, żeby wrócić tam jeszcze raz i, i, i zwiedzić. Mniej więcej wiemy, z czym to się je. I... Aha, no i e, tak naprawdę, jeżeli chcecie jechać takim dużym kamperem, czy większym nawet, to popłyniecie, tylko nie kupicie tego biletu przez internet, bo oni wyceniają tylko do siedem i pół metra.
Tak.
Reszta jest indywidualnie wyceniana, na miejscu trzeba iść do kasy yy, i oni oceniają. Bo tam nawet i ciężarówką taką z naczepą promem płynął, chociaż się zastanawialiśmy, jak, jak tam zjedzie. Ledwo, ledwo zjechał, ale, ale, ale zjechał i, i więc takim dużym kamperem też by się e, wszędzie zmieścił. Na dziko.
No teraz przechodząc do naszego kempingu, zaraz Wam go pokażemy.
Będziesz latać?
Mhm. To rozpoczynamy zwiedzanie naszego kempingu od bramy wjazdowej. Obok znajduje się niewielki lasek piniowy. Tutaj mieliśmy ostatnio przygodę, bo wracaliśmy wieczorem i natrafiliśmy na dzika, który nam napędził stracha, zwłaszcza chłopcom. Recepcja. Już wchodzimy w głąb kempingu. Jak widzicie, na kempingu jest mały plac zabaw, toalety, market, pizzeria, bar oraz restauracja.
Tam są bungalowy.
Tam znajdują się bungalowy, domki kempingowe i sanitariaty. Drugie są z tej strony naszej.
Jeszcze tylko góra kamieni.
Skała.
Tam jest taki megafon, co chwila pani wywołuje właścicieli samochodów, którzy źle zaparkowali, tak.
Źle zaparkowali.
Nasz kamperek. Tam jest e, camper service.
Ten kamper stoi po lewej stronie. Się serwisuje.
I tak wyglądają parcele. Nie są w ogóle ponumerowane, absolutnie. Także, żeby dostać się do morza, trzeba przejść przez parcelę, na której ktoś po prostu stoi. Po lewej stronie market. Czynny non-stop od ósmej do ósmej wieczorem. Pizzeria, bar, miejsce do wypoczynku, miejsce na zrzucenie kasety oraz sanitariaty. No i dochodzimy do jednego z miejsc, można wejść na plażę. W cudzysłowie na plażę.
Kemping ma swoją marinę.
To są takie śmieszne domki tutaj, które można również wynająć. Bardzo mi się one podobają. Tam w oddali La Maddalena.
Fajnie by mieć taką łódź tutaj i popływać między tymi wysepkami.
Wysepkami
I więc na kempingu zrzucamy, zjeżdżamy sobie tutaj łódź, mamy małą marinę i, i możemy pływać i wypoczywać na łodzi. Bardzo fajnie. Mnóstwo jest takich małych wysepek. Zatoczek takich.
zatoczek właśnie dla motorówek, dla łodzi. W taki sposób między parcelami przechodzi się do, do morza.
Tak tam.
I co chwila są takie właśnie punkty i zatoczki. I takie piękne widoki. Jeśli chodzi o camper service na naszym kempingu, no to dostajecie takie żetony, żeby oczywiście opróżnić szarą wodę i nabrać świeżej, ponieważ my byliśmy dwie doby na tym kempingu, obowiązuje nas jeden bezpłatny camper service. Rozpoczynamy camper service. Marcin wrzuca żeton i nabieramy czystej wody, tak? Jest? Działa? No tutaj kratka na zrzut szarej. Musimy się chyba cofnąć. Inaczej podjechać.
Przepraszam za wyrażenie. Nie działa. Dupa. Siedzę. O, teraz.
Teraz działa, tak?
Czyli to było włączone.
A, to tymczasem tyle z camper serwisu. My już powoli opuszczamy kemping, kierujemy się w stronę Olbii. Dzisiaj będziemy opuszczać Sardynię, zatem do zobaczenia na lądzie. Nasz prom właśnie przypłynął i czekamy sobie aktualnie w porcie na naszą kolej wjechania na pokład.